Cześć wszystkim łapaczom słońca i magazynierom. Spotykamy się na kolejnym rachunku, czyli omówienie kolejnego rachunku net billing za grudzień 2025. Szybko przyszło omówienie rachunku za grudzień, bo strasznie Wam się spóźniłem z omówieniem rachunku za listopad, więc wybaczcie, ale rachunek za grudzień już jest. Jest to świeżyneczka, więc co? No to omawiamy go szybko, żebyście wiedzieli co i jak, żeby nie było. Słuchajcie, najpierw zaczniemy od pierwszej strony rachunku, czyli od kwot. To, co mi się zawsze najbardziej podoba. Zobaczcie, po przeliczeniu z rachunku do zapłaty 1638,42, 1254 odliczone z depozytu, do zapłaty 384 zł 7 groszy. I teraz zobaczmy sobie, z czego to wszystko wynika. Już sekundelka, przyłożę sobie tutaj wszystko poprawię. I tak, mamy taryfę jak zwykle. G12, tutaj nic nie zmieniam, rozliczenie miesięczne za grudzień. No i co? I lecimy w takim razie z omówieniem. Dlatego, że tutaj mamy oczywiście tak grudzień. No i tak, mamy, słuchajcie, odczyt z licznika 2387 kWh pobranych w dwóch taryfach. Zamelek pokazał 2280. Kto mówi prawdę? Ciężko powiedzieć, ale powiedzmy przy tych 2387 kWh, no to mamy 107 kWh różnicy. No to różnica jakaś jest, ale teraz nie wiadomo, kto mówi prawdę, <laughs> więc musicie sobie sami stwierdzić, co i jak. Jak wygląda tutaj struktura naszego rachunku? No standardowo mamy pobór w pierwszej taryfie 7 kWh po 50 groszy. Oczywiście to jest kwota netto, tak? Zaraz tutaj się sposiłkujemy. Poprzedni miesiąc rachunek. Położymy sobie tutaj z poprzedniego miesiąca rachunek, żebyście widzieli 50 groszy, 7 kWh, czyli to jest, tu jest te same 50 groszy, czyli to jest 62 grosze, tak, brutto. Czyli mamy 7 kWh razy 62 grosze brutto, to mamy tutaj kwotę. No i w drugiej taryfie oczywiście, bo wszystko dzięki magazynowi, wszystko lecę z drugiej taryfy. 2380 kWh w drugiej taryfie, 42 grosze netto, czyli 52,5 grosza brutto. Tak, tutaj też zwróćcie uwagę, na poprzednim rachunku pominąłem Wam, to jest składnik, który się nazywa opłata jakościowa. Ja to przeoczyłem, znaczy nie zwróciłem na to uwagi. Zobaczcie, 1300 było w poprzednim miesiącu, razy te 3 grosze powiedzmy netto, to brutto dało 52 zł, tak? Ale w tym miesiącu mamy już 2380 kWh razy te 3 grosze, no to już stówka pękła prawie.
No to już było widać na rachunku, więc wyłapałem, przeoczyłem to w zeszłym miesiącu. Także pamiętajcie, że opłata jakościowa, czyli te 3 grosze z kawałkiem netto za każdą kilowatogodzinę pobraną z sieci i w pierwszej, i w drugiej taryfie, no oczywiście interesuje nas w drugiej, ale widzicie, stawka jest taka sama. Więc czy w pierwszej, czy w drugiej, to i tak tą opłatę jakościową <laughs> zapłacicie, no bo co? No bo dziadom trzeba zapłacić. Teraz co? Pobór i opłata przesyłowa, czyli to, co Wam zawsze podkreślam z magazynem. Zobaczcie, wszystko jest przesunięte na drugą taryfę, czyli nie 7 groszy, nie 40 groszy netto, a 7 groszy netto, czyli nie 49 groszy brutto, a 9 groszy brutto. Ja sobie zaokrąglam w obliczeniach zawsze do 10 groszy brutto, żeby to tak jakby było łatwo liczyć. Także do 10 groszy brutto sobie zaokrąglam. Czyli tutaj ta opłata nam dała 223 zł. To jest jedna z większych części tak jakby do zapłaty, plus 193. To buduje nam rachunek. Tak jak widzicie, bo to nam niknie z depozytu i pozostałe te kwoty niewielkie daje nam te tutaj, tą kwotę, którą żeśmy omawiali, czyli tą kwotę 384 zł 7 groszy. To tak naprawdę są opłaty stałe, przesyłowe i jakościowa. I teraz jeszcze Wam chciałem coś pokazać, a mianowicie chciałem Wam pokazać jeszcze opłatę przesyłową. Bo tutaj, znaczy opłatę mocową. Widzicie? Opłata mocowa. Jest strzałka powyżej 2800 kWh. Słuchajcie, nie ma kolejnej rubryki. To już jest ostatnia rubryka. Czyli jak przekroczycie 2800 kWh pobranych w roku, to już płacicie tą stawkę taką, jaka jest tutaj, czyli 16 groszy netto, czyli to jest 19,69 brutto. I słuchajcie, opłata mocowa w przypadku taryf G, bo tak jak widzicie jest to taryfa G, G12, taryfa G, czyli to jest taryfa dla domów, nie dla firm. Dla firm jest taryfa C, czyli G12 taryfa w taryfach G. Opłata mocowa, słuchajcie, to nie jest opłata za kilowat mocy przyłącza. Nie, bo niestety, ale w firmowych taryfach ta opłata mocowa jest liczona od mocy przyłącza i pobranych kilowatogodzin jeszcze w pierwszej, drugiej strefie, a tutaj po prostu przekraczacie jakiś próg, tych progów jest kilka, przekraczacie próg na przykład 2800 kWh, to po prostu płacicie ryczałtowo 19,69, czyli prawie 20 zł. I tak wygląda opłata mocowa w taryfie dla klienta prywatnego. No i widzicie, tutaj podsumowanie tego rachunku to jest to samo podsumowanie, co mamy na tej pierwszej stronie, czyli 1638,42, 1638,42. No i teraz przejdźmy do depozytu. Ja się też będę wspomagał i będę Wam porównywał z zeszłym miesiącem. Trochę będę tutaj mielił tymi kartkami, ale tak jest po prostu mi wygodniej, bo wybaczcie, ale ja nie mam ani czasu, ani umiejętności robić tego w jakichś programach magicznych i tak dalej. Zobaczcie. Tu mamy depozyt za miesiąc listopad.
To nam zostało na grudzień. W grudniu, że tak powiem, przywaliliśmy zużyciami dosyć ostro. Spadło nam 1254 zł z magazynu, czyli mamy w tym momencie 4099 minus 1254 daje nam depozyt, który nam zostaje na kolejne miesiące, czyli na styczeń, luty 2847 zł. Słuchajcie, myślałem, że te 4000 to będzie grubo za grubo, jeśli chodzi o depozyt, ale tymczasem co? Okazuje się, że zima trzyma, no u mnie aktualnie jest minus 8, więc no, <laughs> zima nam w tym roku tak jakby pokazała swoje prawdziwe oblicze. Nie mamy efektu cieplarnianego, jak widać. Zakrętki nie pomogły, albo pomogły i dlatego nie mamy. Więc myślałem, że to mi starczy i jeszcze mi z tego zostanie. No ale patrząc po grudniu, no niecałe 3000, 2800, to myślę, że styczeń, luty powinno spokojnie wystarczyć, ale w styczniu spodziewam się podobnych wartości jak w grudniu, czyli też takiego dużego rachunku spodziewam się w styczniu. Ale czy to jest taki duży rachunek? Ja bym powiedział, że to nie jest jakiś specjalnie duży rachunek. Więc myślę, że styczeń, luty ten depozyt nam w zupełności wystarczy. Obstawiam, że w marcu będzie już pełny off-grid, więc tak naprawdę pewnie już z tego depozytu nic nie weźmiemy. Słyszałem, że można odebrać 30% tego, co zostało. Zobaczymy. Ja jeszcze nie odpuszczam. Pompa chodzi całkowicie w trybie przegrzewowym, czyli chodzi cały czas podkręcona na wysokie obroty. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę. Jeszcze sobie tutaj tylko kliknę. Takie mamy zapotrzebowanie na budynek, a pompa jest ustawiona na 46 stopni i wypluwa 46 stopni, no ale na powrocie ma zdecydowanie mniej, więc dalej ciśnie. Bufor jak to bufor, uwarstwia się woda, więc mamy już prawie 48, dlatego że tutaj jeżeli cały czas ładujemy parametrem 46, to w końcu na górze pojawi nam się tutaj więcej. Ale po co to robię? Już Wam powiedziałem w którymś shorcie. Przegrzewam pompą ciepła, dlatego że w nocy jak są duże mrozy, moja pompa nie dałaby rady. Słuchajcie, taki mamy podział zużyć. Pompa ciepła w grudniu 640 kWh, auto zużyło niecałe 300 kWh, 200 z grosikiem zużyła szafa, czyli tutaj mamy podgrzanie magazynu, czyli tak jakby to schodzi na utrzymanie magazynu w dobrej temperaturze, czyli utrzymanie 176 kWh na dworzu. Myślę, że szafę będziemy modernizować na przyszłą zimę, docieplimy ją, dlatego że tak jakby ta standardowa obudowa myślę, że mogłaby być cieplejsza, więc zrobimy pewnie jakiś upgrade, ocieplimy ją dodatkowo, na przykład, nie wiem, piąteczką płyty PIR. Zrobimy to szczelnie dookoła, myślę, że w przyszłym roku będzie lepiej. Co my tu mamy dalej?
Produkcji mieliśmy bardzo mizernie, 367 kWh, no to zobaczcie, no to na straty systemu i na szafę w zupełności wystarczyło, czyli tak jakby system sam na siebie zarobił, więc powiedzmy, że system w grudniu po prostu można powiedzieć, że nie działa i nic nie zaoszczędził, ale przynajmniej zarobił na swoje zużycie, bo powiedzmy na te straty, czyli powiedzmy te 100 kWh z groszem, które zostaje z tych 210, po odjęciu tych 210 na szafę, to myślę, że na straty dwóch deye wystarczy w całym miesiącu. No i deye wskazało, że na wszystko całe zużycie poszło 2310, czyli tu gdzieś oscylujemy wokół tych wartości takich samych. Więc cóż, no ja jestem bardzo zadowolony. Kolejny miesiąc zimy, a tym razem zimy, prawdziwej zimy, a nie jakiejś zimy popierdółki. 384 zł auto, czyli jeżdżenie wokół komina. Dosyć dużo jeździmy autem, bo od lutego zeszłego roku, czyli w sumie przez 10 miesięcy zrobiliśmy 15 tysięcy autem, więc to fajnie jest, bo tutaj wlicza nam się, w tej kwocie wlicza nam się i zużycie całego domu, i utrzymanie systemu w odpowiedniej temperaturze, i straty własne, i auto elektryczne, i ciepła woda użytkowa, i jakieś gotowanie, bo ja naprawdę, słuchajcie, w grudniu to już nawet zacząłem wodę na ziemniaczki, czy na makaron, czy na jakiekolwiek gotowanie, czegokolwiek zacząłem gotować w czajniku. No bo stwierdziłem, że no skoro mamy tego depozytu tyle, to używajmy prądem, tak? No bo ja używam kuchni gazowej, bo my lubimy kuchnię gazową po prostu, no tak po prostu lubimy. Także słuchajcie, żeby nie przedłużać, nie zamulać, ja uważam to za bardzo dobry wynik. Oczywiście jak przyjdzie nam rachunek za kwiecień, to w maju sobie podsumujemy cały rok, bo jak dobrze wiecie, ja rok podsumowuję od kwietnia do kwietnia, tak żeby był cały sezon letni, cały sezon zimowy w jednym zestawieniu, bo tak uważam, że jest to rozsądne i szczere w stosunku do Was. Także co? Tymczasem kończymy te gadanie o rachunku. Mam nadzieję, że to Wam pomaga też rozczytywać Wasze rachunki i coś z tego wyciągacie. Oczywiście jakieś uwagi, jakieś pytania piszcie w komentarzach. Często pada pytanie, jaki dom ogrzewam. Jest to niecałe 170 metrów kwadratowych starego domu po termomodernizacji, 15 cm ocieplenia, grafit styropian, nowe trzyszybowe okna, rekuperacja i podział podłogówki i grzejniki jest taki, że 90 metrów kwadratowych to są podłogówki i reszta to będzie, czyli tam powiedzmy około 80 metrów niecałych to będą grzejniki. Także słuchajcie, uważam, że ten wynik jest całkiem niezły, 640 kWh w grudniu na ogrzanie tego budynku. Zwrócę uwagę Wam jeszcze tylko na jedno, to jest bez ciepłej wody użytkowej. Ze względów technicznych zbiornik jest w budynku, kotłownia jest w budynku oddalonym o 18 metrów przesyłu. Mamy rurę preizolowaną w ziemi i przesyłamy to do budynku. Także 640 kWh z pompy ciepła nie zawiera CWU. Tak, żeby było jasne. Tak, CWU jest grzany normalnie grzałą, czyli gdzieś CWU nam znika W tym pełnym zużyciu całym, więc tutaj nam gdzieś CWU znika, no ale oczywiście pamiętajcie też, że w domu jest 6 osób, więc <laughs> no jest komu zużywać, jest co prać, jest co gotować, także taki mamy rachunek. A tymczasem co? Czekamy na słońce, w tym tygodniu ma być ładne słońce, panele odśnieżone, magazyn zostawiony na 80%, 170 kWh, 20% to jest dobre miejsce na produkcję zimową ze stycznia. Myślę, że będzie dobrze. No i co? Miłego! Pozdrowionka dla Was. Trzymajcie się cieplutko, magazynujcie energię w czym się da, łapcie słonko. Cześć!